Zadanie drugie. Liczba jakaś tam jest równa. Szybko sobie ją przepiszę. Plus 5 do 13 plus 5 do 14. I w przypadku tego typu zadań, gdy mamy potęgi i zobaczcie, tutaj każda podstawa jest taka sama, zawsze jest piątka, no to od razu powinno Wam przyjść do głowy, żeby to jakoś poskracać. Jak to poskracać? Zobaczcie, te trzy liczby, one mają wspólne, coś wspólnego. I tą wspólną rzeczą jest 5 do 12. Czyli my wyciągniemy to sobie, czyli z tego pierwszego zostanie 1 plus 5 do pierwszej, nie musimy tego pisać, 5 do drugiej przez 5 do 12. I zobaczcie, o to mi chodziło, bo teraz to się nam fajnie skróci. Nie zapomnijcie napisać tych jedynek zawsze jak się skraca, bo bez tego mogą Wam punktów nie dać. I to nawet nie chodzi o to, że na maturze, bo to jest zadanie zamknięte, ale chodzi mi o to, że na przykład na testach, jak tego nie napiszecie, no to panie matematyczki zawsze tam krzywo patrzą na to. I teraz mamy, no co tutaj wychodzi? Teraz mamy 1 plus 5 plus 5 do kwadratu, czyli mamy 6 plus, no właściwie tutaj 6 plus 25, to wychodzi 31, czyli zaznaczamy sobie odpowiedź B.